Jesteś tak blisko!
Dwa
Nie!
tych Bari wybijaj, nie będę czekał dłużej!
To, to są ostatnie minuty naszego programu!
Cześć, witajcie z tej strony Figi kropka p l. Jest ze mną w dzisiejszej grze Bari pięć
Siemka.
i Nikodem.
Dzień dobry.
O, Nituś. To jest Nikodem.
Ej, ej, przepraszam bardzo, czemu Bariego przedstawiłeś po niku, a mnie po imieniu?
To było koksy na koniec. W dzisiejszej grze będę grał A D C na bocie yy, tutaj Lucianem.
Darmowy, darmowym A D C. Nie masz kasy.
Już długo, już stary niedługo, mam już cztery tysiące.
Właśnie. Za jasne.
Naprawdę mam cztery tysiące.
Ja gram kupioną postacią. Darmo.
Aha, to już przedstawię wam. Z tego co wiem, to y, sam Nituś był przedstawiony już na odcinku poprzednim u Gucia, więc jego myślę, że nie muszę przedstawiać. Natomiast Bari pięć to jest y, mój kumpel z podstawówki, z którym czasami bardzo dobrze się gra, a czasami niespecjalnie, więc zobaczymy, jak będzie w tym odcinku. Bari pięć to taka typowa gimba, ale myślę, że to nie będzie nam przeszkadzać w dogadywaniu się na odcinku.
Przepraszam, ja,
Jakby co, to on to ustalił przed odcinkiem, to jest wszystko ukartowane.
ja mam do y, subskrybentów takie jedno pytanko. O, ktoś wyszedł.
No to cięcie, cięcie.
O.
Cięcie. Witam was po krótkim cięciu i, yy, i ja idę Lucianem.
Wszyscy umierają. Niektórym trzeba tylko pomóc.
Bardzo to.
Już wróciliśmy na antenę.
Mi się wydaje, czy nawet się nie zmieniły osoby w naszej drużynie.
I teraz
Nie, jakiś Twitch.
przejdźmy do rzeczy. Niech Nikodem zada pytanie, które chciał zadać.
No i więc ja mam do subskrybentów takie jedno pytanie, bo ja tu robię zadanie z angielskiego i zajmuje mnie, jak po angielsku jest smalec, bo
Gramy. Boże, zadanie to nie... Ja ci mówię, smalec.
nie smalec, bo tak to jest po polsku.
Smalec.
I piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem, a wy wiecie.
Nie wiesz, jaki... Jak to w Google tłumacz? Smalec.
Eee, dobra.
Czekaj, ja sprawdzę, czekaj, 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 czekaj.
No, to, to ja skorzystam z chwili, że się to wszystko ładuje i ja na chwilkę Z W.
Co? Milk. Muszę znaleźć milk. A nie, bo tu nie ma tego.
Wait, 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 zaraz, zaraz zobaczymy. Google tłumacz i smalec. Nie, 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 nie. To jest Detect English Polish na English. O, ja wiem jak jest! Wiem jak jest smalec!
Jak?
Uwaga, się zdziwisz. Ej, wyłącz, wyłączyłem tą kartę. Naprawdę.
Nie, nie, przeczytałem, myślałem, że zapamiętam, wyłączyłem kartę.
Ignacy nie potrafi używać przeglądarki, he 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 he.
Lard! Czekajcie, nie? Tak, dobrze, witam was po krótkiej przerwie. E, teraz chciałem wam tylko pokazać na chwilę nasz przeciwny team, jest w nim Corki jako A D C, e, Rengar, o, widzę, że nie w dżungli, prawdopodobnie pójdzie na topa, Heimer prawdopodobnie jako e, support, Fizz będzie, e, Fizz. Fiddle będzie na midzie i Nocturne najprawdopodobniej na topie z Rengarem. E, czyli Bari masz przesrane.
A mi się wydaje, że Fiddle pójdzie na supporta, bo ma osłabienie. Y, osłabienie.
E, Exhaust.
No, że.
A, i powracając do poprzedniego tematu, smalec po angielsku jest lard. Tak, to taka ciekawostka.
Nie mylić start.
Nie. I nie, i nie mylić ze smalec.
Widzisz?
Łatwo pomylić swoją drogą, no.
Dzięki mnie twoje programy mają walory edukacyjne. Teraz więcej widzów będzie cię oglądać.
Teraz masz...
Teraz jakby co, to mówcie, oglądam Figiego kropka P L, bo on uczy mnie, jak jest smalec po angielsku.
No i, i, nie, bierzcie i mówcie po prostu lard.
Bierzcie i mówcie z tego wszyscy. To jest bowiem kanał mój, który dla was jest prowadzony.
<laughs> A propos, wy jesteście wierzący, Niko i Bari?
Nie.
Nie?
A, ale taka tam.
Jesteś niewierzący?
No. Co?
A, czy jesteś nie, niewierzący, praktykujący, tak?
<laughs> No właśnie tak.
Dokładnie.
Ciekawe, ciekawe, no to nie powiem.
To jest Nituś.
Natomiast Bari, a ty?
Jestem wierzący, a co?
E,
Ha, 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 frajer.
Jestem, jestem wierzący, ale średnio praktykujący.
Okej, teraz na razie y, czas stop. Niestety muszę zrobić cięcie, bo jak widzicie, widzowie, spieprzyła mi się grafa i będę musiał zresetować Lola, więc ze dwóch.
Co? Dostać większy damage.
Witam was po kolejnej przerwie. Y, związana była z problemami technicznymi, jak już widzieliście, z moją grafiką. Au, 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 teraz chyba bladi. Myślę, że przestałem. Przestałem.
Myślę, że wrócisz na topa i pomożesz mi zabić tego Nocturna i Rengara.
Tak. Ja myślę, że jednak mój team y, fucking noobs y, szybciej piknął y, A D C, mimo że ja napisałem A D C przed nim. On piknął A D C. Y, to się nazywa Retard. Albo inaczej Bastard. Tak, dokładnie.
Albo Bari ewentualnie.
<laughs> Albo Bari.
Ale nie, ale nie, no ja, ja takich ja nie robię, bez jaj.
Albo Bari.
Rozumiem, że mogę słabo grać, nie wiem, mieć lagi, kurde, feedować, ale bez jaj, no.
Aż takich rzeczy nie robię.
Nie no, Bari... Aha, Korki ma pierwszą krew, czyli oczywiście bot premade noobs on the report.
Sin.
No, ho, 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 ho.
Opek, Sin, Heal plus Ignite.
Ej, czemu ja mu nic nie cisnę?
Yy, Rengar? A co ma Rengar? Nie wiem czemu. Może ma runy na pancerz, nie zmienił sobie.
A, LOL! Ej, ogar, coś mam z lagami. Mam ją. <laughs>
No i co? Uderzyłeś mnie tym, a ja się wychiluję, aha. I co, łyso ci?
Reconnect. Eee, słuchajcie ludzie, nie. E, myślę, że będziecie wolić, jak będę nagrywał z kimś, ale to zależy was od waszego gustu, ponieważ... E, no właśnie, wasza wola dokładnie, tak jak powiedział Barbie.
Wasza wola.
No nie, ja się tak nie bawię.
O, lej, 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 o fuck. Dlaczego ja mam tak mało H P?
Czemu ja nie mam many?
Ten Heimer ma wgranego jakiegoś autodadża.
Bo, jeste, bo grasz Lucianem. Lucian, jak się nim spamuje skillami, żeby obić przeciwnika, to się wyzbywa łatwo.
Ale do Luciana jest zarąbista manamune.
Tak? A
No, też
No.
może.
swoją drogą.
Nie gdy pomysł. Mam na... Czekaj, ciekawe czy mam polecany. Nie, nie mam polecany.
Możesz tak zaspamować, że to jest
No przydałby
O,
niesamowita sprawa.
się, bo...
spam jest całkiem niezły.
No ciśnie tego jednak, nie? Jeszcze ta pasywka, nie?
No, ja się, nie, ja idę. Ignacy sam
S S dwa. Uważaj tam na midzie.
Ty nie musisz trafiać z tym czym.
Już moim zdaniem są w krzakach.
Nie, nie.
Ewentualnie wrócili do baz.
Nie nagrywam, nie przejmuj się, nagrywam
Oszczędź.
Ewentualnie robią dla kogoś reda.
Dinga.
I w ostateczności mogą awczyć. Chociaż wątpię.
Ha, ale siadło końcóweczką.
Nie wiem, czy tych paneli, bo ja ich obiłem jednak trochę, nie?
A no też fakt. No i dobrze. Taka twoja robota.
Wiem, że... Ej, słyszycie mnie dobrze? Bo się trochę oddaliłem od telefonu.
No nieźle.
What?
Telefonu?
Ja, ja rozmawiam przez telefon.
Ej!
Ty rozmawiasz przez telefon z nami?
Teraz!
Ej, what? Neta mi wywaliło.
No to mi zlagowało.
Wiesz, ile ty będziesz miał minut nabitych, człowieku? Potem się nie wypłacisz.
Skype, to jest Skype. Słuchajcie, robię cięcie zrobię. Ziomeczki, przepraszam was za problem z internetem, no nic na to nie poradzę. Ale teraz już powinno być lepiej, powinno. Więc...
A.
Tak, tak, wiem. Powinno być już lepiej, czekajcie, czekajcie.
Lepiej chodź na topa i uratuj zlagowanego Wolibera.
Tam cicho bądź.
Mm. Ładne lagi.
Ło, stary.
Ty zawsze masz lagi.
Mam mieć takie lagi całą grę, to chyba lepiej będzie jak wyjdę i nie będę fidował.
Ej, ty jesteś jak typowa Seba. Bari, ubierz bluzę, będziesz się rzucać.
Co?
Ach!
Nie, to, to akurat mówił Bartek.
Co, Bartek mówił, że jesteś jak typowa Seba?
Nie, Bartek mówił, że y, jeżeli ma takie, mieć takie lagi, to woli wyjść i nie fidować. O, spadły mi lagi. No i pięknie. Ja podejrzewam, że tak, tak mi będzie skakać cały czas.
Ha, patrzcie, ile on ma życia.
W niektórych momentach mogę nawet, może mi pisać, że nie mam lagów, a będę miał lagi. A z drugiej strony może mi pisać, że mam lagi, ja nie będę miał.
Znaczy idę ci go sksuć, ale to... A, no który... I... No, czemu mi E nie zadziałało? Tak, Bari, lej się, pewnie.
No a co? I tak czy jakbym nie uciekł. Bo Rengar miał słowa.
Ej, stary, mogłeś uciekać.
No, swoją drogą, oceniając sytuację teraz to mogłem.
No. Bez sensu się biłeś. Patrz, ale jak teraz zabiję.
No nic, dobra, uczymy się na błędach. Wracamy na linię.
Ty się za... Tak nigdy się nie uczysz, to jest bez sensu.
Ja się tepam, przeżyj tam.
I on się moim towerem, nie? To jest niemożliwe. Stary, odpaliłem pota.
O fuck.
Przeżyłem. Jest! Przeżyłem! Cio...
Debil.
Gdybym nie odpalił pota, to bym zginął.
No Xin mi sksuł, bo przez to, że Nocturne się ten... Ja go miałem już zgarniać. Ale dobra. Załóżmy, że zaufam temu Xinowi. Że ma trzy dedy.
No to idę teraz Nikodemami.
Dobra, nieważne.
Mój Heimer. Heimer jest świnięty, czy nie?
No, zabiję cię, jak mu wlecisz w wieżyczki, więc nie latuj.
A, tam się czepiasz.
No mówię ci, on cię zabije.
A, rzeczywiście to jakiś wieżyczek. On się może chować przed twoją włócznią za wieżyczkami?
Niestety tak.
Patrz, on tu sobie chodzi koło mnie. Weź mu rozwal te włócznie. No, włócznie. Wieżyczki mu porozwalę. No rzucaj już te wieżyczki, no.
O fuck. Dobra, to się nazywa ewakuacja.
Ej. Jo.
Dzięki. Kocham to włócznie. To jest taki O P damage, że...
Plan ewakuacji. To panie z włócznią, chodź pan na topa i mi pomóż. Też w sumie Nocturne idzie na mida.
O!
Puść ty!
Tam zaraz będzie ładna jad. O, już jest. Lecę uratować cię, Nituś i Kłewat.
Już biegnę.
No! Ile on ciśnie z tego? Ej, lol, mam takie lagi, że nawet nie popatrzyłem na swoje H P. I coś czuję, że ten filmik się nie pojawi na YouTube. Szkoda.
Zabijamy?
Mhm. O, Nocturne, Nocturne. Bari, chłopie.
O, no, Nocturne jest dobry akurat. Czy może nie jest dobry, ale trochę ma damage'a.
Nie. Jest nafidowany, niedobry.
Tylko problem w tym, że on ma jednego fraga.
Bo mu go dałeś, żal.
Nie, akurat ty mu go dałeś. Ja dałem fraga Rengarowi.
A tam, będziesz się czepiał.
Chciałbyś.
Ha! Ile H P?
No i pięknie, Nituś, tylko problem w tym, że nas jest dwóch, a ich pięciu.
Cudnie.
A jeszcze mam lagi.
No to może ktoś by tu przyszedł, to byłoby fajnie. Tak,
A!
Tylko ktoś, kto nie ma lagu.
leć tam.
Zostaw mnie, zostaw!
Gratulacje.
<laughs> Ej, jest to...
No, G G jakoś.
Mo może trolujmy, dobra?
Aha, fajnie. That exhaust.
<laughs>
Dat Ignacy.
A tam będziesz się czepiać. Bari, to wszystko przez, <laughs> przez ciebie.
Co za...
Ej, złożę sobie w kostę statika.
Obawiam się, że zginiesz.
Nie.
A zabiję go. Ignite? Jest.
A, pięknie.
A zrąbałem, bo byłem uciszony, tak to bym jeszcze włócznie rzucił, niepotrzebnie bym... Znaczy nie musiałbym rzucać Ignite'a.
A Rengar jedna kreska H P ledwo zdjął.
Dobra, to będzie... Dla mnie, dla mnie będą buty. Ej, czemu nasi przeciwnicy...
O.
Czekajcie ze dwa.
Czemu nasi przeciwnicy dokończ?
Pływat zero pięć, piętnaście farby. Dobrze.
Lol, piętnaście mam, ja nawet mam czterdzieści siedem.
A nawet ja mam naj...
E nie no, Twitch też jest, te, też nie gorszy, trzydzieści farmy.
What the what?
Bez...
Jedyny człowiek, kto tu gra dobrze, to jest Heimerdinger. Niestety zniknął już.
O, lagi.
Nie, to jestem ja.
Haha, zero.
Nie rozkminiam tego za każdym razem, kiedy ginę, mam lagi. I tylko wtedy, kiedy zaczynam ginąć, bo jak gram, to nie mam. Nie zabijecie go.
Wiem.
A może.
Coś takiego.
A! Siadło.
Lag. Oh yeah.
Ja bym chciał takie ładne blue. A gdzie jest ten Heimerdinger? O, to jest...
Wstań, spadaj.
Sukin syn.
Gdzie oni są?
O P damage.
No, pinka mają.
Dziękuję.
Spoko. Ja proponuję się tu nie kręcić, bo oni widzą każdy nasz ruch.
Trafiłeś?
Nie, chyba nie.
Nie trafił, ponieważ nie widzą nasz każdy ruch. Postawił pinka, a tego warda nam zniszczą. No dokładnie.
Nie stoi tam.
Ultuję! Uwaga!
Ale Heimer się musiał wycofać, bo mu narąbałem z włóczni.
Leje się, leje się, leje się, leje się.
O cholera.
O, bijcie ich, bijcie. Kurde, lagi. Ja pierniczę.
Nie, no nie gadaj. Lagi? E, nie. Co ty pie...
Kto by się spodziewał?
Nikodem.
Co?
Giniesz.
A, ale on ma bursta. Ile on jest w ogóle?
Ej, myślę, że jednak ten filmik się może pojawić.
No ja pieprzę, on jest pięć zero, Kork jest osiem jeden.
<laughs>
Ech.
Co poradzisz, bro?
Płewat zero pięć.
Tak, czemu many nie miał? <laughs> Oh my god. Ale to było...
Gdzie ty zginąłeś?
Ja bym go zabił, gdybym miał manę, ale się orientuję, zaczynam go bić, orientuję się.
A, tu widzę. Ty, on tu jest jeszcze.
Tak? No on jest A F K. Stanął sobie i jest A F K. Weź ktoś tam podejdzie i go zabij.
Ja idę. Nie jest wszystko.
A.
A, wygracie bardzo, bardzo źle.
Jak go nie zabijesz, to stary przyjadę do ciebie i cię zabiję.
Mhm.
<laughs>
Dobry, dobra bariera.
Zginie, jeszcze zginie. Jeszcze zginie.
Bari, gdzie ty lecisz?
Griduję.
Ty naprawdę jesteś taki głupi? Przecież on już dawno cię wykiwał i poleciał tutaj.
No, wiem.
<laughs>
Wiem. Ale jeszcze mi doszły lagi.
Gdzie on jest? Tak
Tak.
Wiem, że tak jakbym nie przeżył, ale dobra.
właściwie.
Tak, Bari, lagi, lagi, pewnie.
No problem w tym, że ty mi grozisz, a się boję gróźb.
<laughs>
O Jezu!
Groźby z twojej strony to poważne zagrożenie.
Spanikowałem!
Ginie.
A jestem głupi.
I tylko ja tu failuję, no bez przesady.
Dobra, ja proponuję się zgrać i jakoś to wygrać. Ha, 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 ha.
<laughs> Jakoś wszyscy zagłosować na Sura.
Ale wy jesteście...
Nie no.
Ignacy, jesteś słaby.
Ja, ja, ja mogę próbować walczyć, ale <laughs> za dużo nie zrobię.
W początku strasznie poginąłem, teraz nie mam w ogóle damage'a, nic im nie cisnę.
Ale zresztą i tak mam to w dupie, bo i tak to przegrywamy, ja cisnę bekę, więc...
A ja mam lagi, nawet gdybym nie miał tych lagów, to bym gówno robił.
Ja... Widzieliście to, on przerzucił działko pod towerem?
Dobrze, wbijajcie się po kolei zamiast
Działko było pod towerem.
Ja mam nagrane.
naraz.
To działko już było pod towerem i to był ruch taktyczny.
Ja to przerzuciłeś. Stary, zobaczysz na nagraniu. <laughs>
Tak, nawet jakbym kogoś przerzucił, to to by za dużo nie dało.
No rzucaj, rzeźniko. Wow, brawo! It was really good.
Jeszcze raz.
No ale co z tego?
No it was really Nituś dead.
It was really feeding Rengar.
Domination!
What the fuck? Naprawdę, czemu ja nie zwróciłem uwagi na działko, które mnie biło?
Czemu ten Twitch się? Czemu ja zaczynam ginąć?
Czemu ja się...
Bo jesteś słaby.
Ej, Bari, weź proszę przerzuć to działko, które tu jest. Błagam cię, zrób to. No, przerzuć go.
Kręcić fragi i mam lagi.
No proszę cię, przerzuć go i tak nie będziesz miał fragów.
Tylko i te. Masz.
Prze... <laughs> Dzięki.
Cieszysz się?
Ech.
Tak, tak. Jaki Lucian ma taniec? Nie widziałem jego tańca. A może widziałem?
Że tak kręci pistoletami.
Ale słaby.
Wiem.
Przydałaby się wizja.
Możesz następnym razem brać wizję do niej. On chyba ultował. Albo nie. I tak ich nie zabijemy, więc za różnicę, czy się wbijamy, czy nie. Ej, jest osiem do dwudziestu ośmiu, ogarnijmy. Patrz, ginie.
Nie pamiętasz gry, w której było ee, jakoś zero do trzydziestu i ty zgarnąłeś jedynego fraga w grze? Bo miałeś farta, bo doskoczyłeś do gościa, który ma, miał ten.
Tak, pamiętam.
No, Korki ma niezły pies.
Niko, czemu nie rzuciłeś do niego włócznią? Hej!
Do kogo?
Aha. Nie zastanował mnie. Ja ciągle zapominam o E. Spieprzaj, spieprzaj. Ja ciągle zapominam o E tego. Luciana, że mogę sobie takie zrobić. Jak Gravesem. Ciągle o tym zapominam. Ej, ogarnijmy się. To jest jeszcze do wygrania!
No, jakbyś tak, jakby tak zaczęli awczyć, to tak.
No, zdech. Ciekawe, czy mówi do nas, czy do nich.
Zobaczymy, czy wygram z działkiem. Z tym działkiem, nie wiem.
Dobra, olewam was. Idę split pushować topa.
Dobra, olewam was, idę do Nitusia.
No.
Dobra, olewam was, idę do, <laughs> idę do Nitusia. Idę, idę teraz Nitowi do
Bari, idź sobie.
Potańczę sobie na środku.
Nie.
Oh yeah, oh yeah.
Teraz się tak ustawiłem ze, ze Sławkiem i z Pirokserem. I tak w trójkę tańczyliśmy na samym środku. <laughs> Pirokser taką bekę cisnął, że... Ja ci posłużę za żywego warda.
Bari, ty jesteś wierzący, ale tak bardzo wierzący, czy...
O, Heimer idzie, Heimer idzie, Heimer idzie.
Tak, że mu się nie chciało iść do kościoła. Co mnie obchodzi, hej.
Oj, wszyscy idą.
Co mnie obchodzą wszyscy?
Debile. Dobra, tylko problem w tym, że cię dogonią.
No właśnie zrobiłem...
No właśnie zrobiłeś tak, że cię dogonią.
Właśnie zrobiłem ich w hu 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 hu.
A, nieźle, nieźle. Nie zatrzyma. O, no to Rengar cię chyba zrobił w hu, hu, hu.
Ej, ale chyba przegrywamy.
Lecę ci pomóc. A, lecę, uciekam.
Ja nie rozumiem, jak wy możecie grać tak, bo...
<laughs> Zabił mnie na spawnie. Boże święty.
Co? Jak on cię zabił na spawnie?
Nie wiem, zaczął spamić z ulta i zginąłem.
Ej, lołki, lołki.
W każdym razie e, dziękuję za grę, widzowie, i <laughs> mimo wszystko, co robiliśmy jaja, czy nie, to już nieważne.
Dziękujesz widzom za grę?
Ważne, że...
Uczcie się grać od Ignacego.
Nie wrzuci tego, mówię wam.
Nie.
Znaczy nie mówię wam, bo on tego nie wrzuci, więc...
Wrzucę to.
<laughs> Dobra. To, to wrzuć.
Zakład, że wrzucę? Wrzucę. Tylko po dwóch odcinkach, które już mam nagrane.
Musimy zagrać jeszcze jednego.
To było na tyle na dzisiaj. Także subskrybujcie, <laughs> lajkujcie. Taki troll game też czasami się zdarza.
Piszcie, co sądzicie o grze Ignacego.
A, i piszcie, co tam było, że... Czekaj, to miałeś zapytać. Aha, jak jest smalec?
Jak jest smalec po angielsku.
Napiszcie, napiszcie w komentarzach, jak jest po angielsku smalec. Dziękuję.